Czujecie już, widzowie, ten świąteczny klimacik? Mam pomysł, co sprawi, że te święta będą jeszcze lepsze. Paczka z Wojan Team! Dlatego wbijajcie na Wojan Shop, bo na pewno znajdziecie coś dla siebie. Mamy tam rzeczy, które praktycznie każdemu się spodobają. Dlatego zrób swój świąteczny prezent właśnie na Wojan Shop i dołącz do Wojan Team! A już teraz, robiąc zamówienie, otrzymujecie takie nowe świąteczne zdjęcie z autografem do każdego zamówienia. Tak, do każdego zamówienia. Zrób świąteczne zakupy już dziś. Siemano kolano, dziś robimy wielki konkurs budowania razem z Ptysiem. Mamy do wybudowania iPhone'a, lokomotywę, fontannę i zombiaka.
Ty sianko.
Zaczynamy od iPhone'a.
Uuu. Dobra, to budujemy.
Ptycho, mamy na to mało czasu, więc zaczynamy. Trzymaj się, powodzenia. I widzowie, my tutaj wcale nie budujemy jakiegoś takiego iPhone'a. Pa, normalnie jakiego iPhone'a bym budował, dziś, widzowie, będziemy oszukiwać Ptycha w budowaniu. Pa, normalnie mój iPhone wyglądałby tak. Normalnie, z różowym szkłem, serio, coś takiego. <laughs> Haha, ale zmienimy to, bo patrz to. Robimy tak, tak, robimy set 0 i ja tu mam specjalną komendę, którą będę trollować Ptycha. Patrz, uwaga. Schem, load i phone. Mam iPhone'a, którego mogę wgrać tutaj, patrzcie na to! I wgrał mi się w tym momencie, więc wystarczy, że wcisnę pastę. Pasta! Uwaga! Patrz, udało się! Pasta zadziałała! <laughs> Zrobiliśmy jednego wielkiego, ogromnego iPhone'a! <laughs> Mówiłem wam, telefon wyjdzie nam perfekcyjnie, bo oszukujemy w budowaniu. Mamy tu na przykład takie fajne przyciski, mamy złote etui. O, ja cię! O, to jest prestiżowy iPhone, widzowie! To nie jest za jakieś 5 groszy, to jest za 50 tysięcy z dolarów normalnie. Dobra, sprawdźmy, jakie tutaj ma aplikacje. Flappy Bird mam! Dobra, mogę zagrać Flappy Birda? No dobra, chyba za bardzo nie mogę. Chyba coś zepsułem. Tutaj mamy jakieś inne jeszcze. O, pa, YouTube, YouTube! Czekaj, czy można zrobić dom w przycisku? W sensie nie w przycisku, tylko w iPhone'ie. Wejdźmy do środka, pyk. Ej! Tutaj coś ewidentnie jest! Dobra, patrz! Tutaj coś ewidentnie się znajduje. To zróbmy dom w iPhone'ie. Ptyś będzie w szoku, no bo wiecie, my już zbudowaliśmy to, co mieliśmy zbudować. I teraz tak naprawdę no zostało mi sporo czasu. Ptycho pewnie buduje, więc to nie może być tak, że ja to w sekundę powiem: Ptycho, pokazuj mi swój iPhone, bo on jeszcze swojego iPhone'a nie ma, w sensie swojego smartfona, bo nie wiem, czy to będzie typowo iPhone'a budować. Dlatego my musimy teraz tutaj to jakoś fajnie wykończyć, wykorzystać ten czas, który nam został. Zrobić tutaj schody i zrobić to najbardziej prestiżowy iPhone od środka. Patrzcie, co byście dodali w takim iPhone'ie? Ja bym na przykład schody z mosiądzu dodał. W sensie to nie są schody z mosiądzu, tylko z miedzi, miedziane schody. Ale ja mówię na to mosiądzu! I teraz tak, robimy tutaj schody do góry.
I tutaj będzie tak. Tu z tej strony będzie skrzyneczka i będzie skrytka. Pa, skrzynka, to i to. Dobra, nie wiem, jaki to ma sens w ogóle, to było totalnie bez sensu. Skrzynki nie zmieściłem, dlatego skrzynkę damy tutaj. Ta skrzynka też kompletnie nie ma sensu. Co ma się zmieścić w kratce jeden kratce, no. To najwyżej można na samym końcu postawić tutaj jakieś rzeczy, na przykład piece, piece w sensie, piece, okej, tu. Jeszcze crafting table dajemy tu. Okej, no i jakoś to może wyglądać. Leo, jak ci idzie w budowaniu z telefonu?
To bardzo dobrze mi idzie i w sumie to powiem, że na pewno wygram, nie? Bo mam taki pomysł, że to jest szok, nie?
Haha, tak, tak.
Jestem wybitny, normalnie najlepszy.
Jak zwykle mówisz, że wygrasz, a pewnie będzie tak jak zawsze, czyli ja wygram!
No to zobaczymy się, zobaczę, że ja wygram.
A, na pewno? No dobra, a wiesz, że nie wygrasz.
No.
Dobra, ja ci to mogę mówić.
No już wygrałem, jestem pewny, że wygrałem.
Nie, nie możesz! Ja robię jeszcze bazę w środku w tym telefonie. Czaisz bazę? No właśnie.
Ty, to ja nie mam miejsca na bazę, to co ty za duży telefon zrobiłeś?
Stary, bo ja robię koks bazę. Pa, ja robię taką bazę, że nawet na górze dam łóżko. Normalnie, stary, będzie można tutaj sobie spać.
Jak ty to zrobisz? Łóżko? Czekaj, nie, jestem bardzo ciekawy, nie?
W telefonie.
Jak będzie wyglądała w ogóle ta twoja baza. Bo u mnie to lipa.
Stary, to będzie baza z łóżkiem i to jeszcze w dodatku powiem ci jakim. Piętrowym!
Okej, no to u mnie to najlepiej się zmieściło, nie wiem, śpiwór może, nie?
No właśnie, dlatego lepiej se uważaj, gagatku, bo będziesz rozwalony.
Dobra, dobra, zobaczymy zaraz.
O właśnie, patrzcie widzowie, wymyśliłem jednak, że przecież ja to drabinami se poradzę, ptycho.
No, taki cwany jesteś.
Ja tu nie muszę mieć żadnego...
A co jeśli bym ci powiedział, że już skończyłem? <laughs> Haha, a ty jeszcze nie?
Co, skończy?
No, no pewnie, że tak.
Ja też skończyłem, ja się teraz tylko bawię. Ale jak skończyłeś, to ja idę do ciebie sprawdzić w takim razie, co tak krótki okres czasu wybudowałeś.
No, to się baw. No to zapraszam.
To na pewno nie było nic ładnego i dobrego.
To jest telefon, który jest najlepszym telefonem, jakikolwiek widziałeś w Minecrafcie.
Dobra, no to patrz teraz, jeszcze zrobię drzwi. O, no i pięknie, dobra. Ja naprawdę mam bazę w moim tajnym domu, nie? W smartfonie. Okej, pokaż, co to... iPhone.
Dobra, stary, wbijaj do mnie, chodź szybko, szybko.
Co to jest, stary? To jest iPhone?
To.
To nie jest... To...
No, a widzisz to, co jest na ekranie?
Nie, nie widzę, jest czarny ekran.
To patrz to, to patrz to. A teraz widzisz?
Co niby? Nie, tym bardziej nie widzę. Ty...
No nie, no zepsuło się, no to... <laughs>
Zepsuty telefon mnie dajesz! Co to ma być?
No nie, no bo... Kurczę, wiesz co, Face ID mam to chyba zrobione.
What? Widzę logo iPhone! Jak ty to zrobiłeś?
No, a ty nie masz takiego, ja mam takiego, a ty nie masz takiego, widzisz? Ej, dobra, to chyba naprawiłem, udało mi się!
Co? Jak z przodu na...
O! Wiesz co, bo ja miałem, wyłączony miałem po prostu ekran, wygaszony miałem, wiesz?
What? Co to robi? Wojan? Czy ty na swoim iPhone'ie odpaliłeś Wojan Shop? Co ty zrobiłeś?
No?
Czekaj, to wygląda pięknie, patrz, Wojan Shop, Wojan Team, tu znajdziesz najlepszy prezent na święta.
No i działa normalnie, stary.
Właśnie tak, patrzcie widzowie, wprowadziliśmy taką nową wojanowicką pościel.
<laughs>
Będziecie dzięki tej pościeli mieć wojanowickie sny, naprawdę, że będzie was przenosić. Mamy taki też zestaw zimowy.
A wiesz, że możesz nią kliknąć w ogóle?
No i patrzcie, mamy, no kliknąć, czekaj, czy można? Wow! Przeszliśmy do tego, to działa!
<laughs> No widzisz?
Patrzcie! Jak kozacko, pościel, wymiary, miękka jest bardzo fajna, dwustronna grafika, bo jak widzicie na drugiej stronie jest taki pattern ładny, czyli takie nasze logo z innymi emotikonkami. I patrzcie, bezpłatna przesyłka od 250 zł macie darmową wysyłkę, więc mega fajna sprawa. Tutaj mamy też taki zestaw zimowy. Patrz, w tym zestawie zimowym będą fajne rzeczy. A na przykład ja!
Wow!
<laughs> Ej, ten iPhone jest przekozacki.
<laughs>
Wow, zobacz!
No, a widzisz, on działa, a twój nie działa na pewno.
Ty, no takie coś? Dobra, to teraz chodź zobaczyć moje, to się zdziwisz, stary, to się zdziwisz.
No, dobra, zobaczymy, nie?
Ta, ta, ta.
Co to jest? O stary!
iPhone! To i ta, iPhone!
Co to jest? To jest twój iPhone?
No.
Ej, znowu nie zmieściłeś się za bedrock. No i tak to z tobą jest budowanie, nie?
Ale na górę można, tylko na boki nie można. Nie przekroczyłem żadnej granicy.
No dobra, ej, ale stary!
Co?
Ale ty ładnie zbudowałeś to logo z tyłu, widziałeś to?
A no wiem, i zobacz, złote etui, stary, zobacz, złote etui.
No, fajny case'ik, fajny case'ik. Ale to jest chyba jakiś starszy iPhone, to jest szóstka, coś tego typu.
No, bo ma jakiś jeden aparat tylko, ale stary, ważne, że zbudowałem go, co?
A co tu masz za gierki?
Wiesz co, jest Flappy Bird i są wojanowice na przykład.
Widzę właśnie Flappy Bird, zdjęcia. Tu masz tapetę fajną.
No, a chodź zobaczyć, w środku zrobiłem nawet taką tajną bazę, stary, w tym iPhone'ie, patrz.
Czekaj, czekaj.
Chodzisz sobie tutaj, ach, nie mogę się zmieścić za Chiny, dobra, o, dobra, dobra.
O, no. <laughs> Ej, co, faktycznie? Co się idzie?
Widzisz, widzisz?
Ej, stary, ej, to mocno przekminiłeś, ale trochę ci powiem, że bardzo wąski ten domek taki.
Mocne, co? No bo co ty chciałbyś w iPhone'ie? A pokaż, jak się mieszka w twoim iPhone'ie, co?
A w moim iPhone'ie możesz wejść sobie na Wojan Shop, a w twoim nie możesz, więc mój jest lepszy i tak.
No dobra. No dobra, to chyba prawda. To chyba się zgadzam w takim razie, bo tutaj jest Wojan Team i Wojan Shop, widzowie.
No wygrałem.
Jak chcecie świąteczne zakupy, to najlepsze zakupy zrobicie na Wojan Shop! Najlepsze świąteczne zakupy! Zapraszam serdecznie, a my budujemy teraz lokomotywę! Ciężką, ogromną lokomotywę.
Uuu, dobra, to ja idę zbudować najlepszą lokomotywę, jaką widziałeś na świecie. Najlepszą. Papa, idę.
Na pewno zbudujesz najlepszą, widzowie, nie zbuduję najlepsze, bo my mamy teraz, o, jak zobaczycie moją lokomotywę. To mam, no mam wyśmienitą lokomotywę. Mogę wam zdradzić nieco, pa, niebieski kolor. Z czym kojarzy wam się lokomotywa koloru niebieskiego? I jeszcze z taką uśmiechniętą minką normalnie, pa. To nie jest uśmiechnięta minka, ale wyobraźcie sobie, że to jest uśmiechnięta minka. Z czym wam się kojarzy? To jest rebus. To jest quiz do odgadnięcia. Zaraz wam pokażę, bo wpisuję teraz tutaj schem load A z dużej litery muszę. Lokomotywa, kropka. Ej, dobra! Czekaj, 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 czy tutaj czasem nie zaatakowało jego ściany? Nie. O, co jest? Czy to jest Tomek i przyjaciele? O nie, wyszliśmy, znowu będzie się czepiał, że wyszliśmy poza mapę. Dobra, ja mam pomysł, jak to naprawimy. Patrzcie, to jest Tomek i przyjaciele lokomotywa. Tylko najpierw on mi się przyczepi, że wyszedłem poza świat, więc muszę tutaj zrobić taki myk. Rotatę 90, pastę. Jeszcze raz pastę. Dobra, jeszcze raz rotatę 90 i teraz jeszcze raz pastę do zębów wpisujemy. Okej, i lecimy do przodu. Pa! No i za żadną <laughs> granicę nie wyszedłem. <laughs> Widzowie, czy to nie podbiega pod jakieś oszukiwanie? Nie, to jest jak najbardziej prawidłowe. No i patrz! Granica tutaj została nieprzekroczona, wszystko się zgadza. A dodatkowo mamy lokomotywę Tomka i przyjaciele! Patrz na to, lol! Ale fajnie to wygląda, dosłownie 1 do 1 jak Tomek i przyjaciele. Dobra, zróbmy tutaj drzwiczki do środka, uwaga. Wow, tutaj wszystko jest w środku też możliwe do oglądania. To weźmy sobie w takim razie szybciutko, o, drzwiczki, takie nawet kolorystyczne, pasują. Idziemy do środka. Ej, dlaczego tutaj nie ma schodów? Tutaj trzeba postawić schody. Dlatego zrobimy takie schody, pa. Eś, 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 eś. Dobra, eś. Albo drabinę! Ej, no przecież drabina będzie lepsza. Dobra, drabina. Musimy to wykończyć, żeby nasz Tomek i przyjaciele można było tutaj sobie w środku po nim chodzić. W ogóle jak wygląda Tomek i przyjaciele od środka? Zastanawialiście się? Bo ja nigdy, ale teraz macie szansę to zobaczyć. Tylko wybudujmy drabinę, żeby tutaj dało się w ogóle schodzić. Okej, jeszcze tu. I mamy, patrzcie! Co to jest? To jest naprawdę Tomek i przyjaciele, lokomotywa ciężka, ogromna lokomotywa. Jeszcze tutaj zróbmy coś takiego właśnie, że można sobie tutaj wejść. Co jest z tej strony? O, to jest takie coś. Dobra, to patrzcie, zrobimy okienko sobie, żeby tutaj można było też oglądać. Niebieskie szkło i z niebieskim szkłem będzie to jeszcze lepiej wyglądało, patrzcie. Pięknie, mamy oczy na cały świat dzięki temu. No i jeszcze zróbmy to z drugiej strony, bo tutaj mamy jeszcze taką stronę tu. Dobra, postawmy tutaj sobie. I raz, dwa, trzy, trzy, cyk, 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 cyk. Dobra, sprawdźmy, czy mamy jakieś nietypowe budowanie. Co to jest? O co chodzi? Ej! O co chodzi? Czemu to są jakieś płomienie? Dobra, trzeba je szybko wykorzystać tutaj na naszym Tomku i przyjaciele. Czekaj, gdzie ma... O, zobacz, mam idealne miejsce do wykorzystania tego. Tutaj jest jego komin. I tutaj postawimy. O, działa? Nie, nie działa. O co chodzi? W sensie, musi być wyżej. Wow! Wyżej, jeszcze, jeszcze wyżej. Dobra, patrz, teraz. <laughs> Ha, ha, ha! O to chodzi, właśnie tak! Jeszcze coś tutaj jest takiego w tym stylu. Hand of Fate. Co to są za przedmioty tutaj? Ej, grubo. Dobra, ale to już niestety wszystko. Dajmy mu jeszcze takie płomienne oczy, słuchajcie. What? What? O co chodzi? Płomienne oczy Tomka. <laughs> Ej, sprawdźmy, czy da się tutaj wejść do niego, do środka z tej strony. Ej, co jest?
Nie da się. Niestety się nie da. Słuchajcie, tutaj jego nosek jest wypełniony w 100%. Dobra, pytamy się Ptycha, czy już zrobił. Ptycho, jak tam twoja budowla?
Czekaj, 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 stary, ty już zbudowałeś? Przecież ja dopiero zaczynam.
Jak zaczynasz lokomotywę? Przecież ile można lokomotywę budować?
No przecież... No <laughs> ale lokomotywa jest ogromna, no co ty sobie myślałeś, że to się w 3 sekundy buduje?
No.
No chyba nie, no chyba nie, no to i to co ty gadasz?
Ja wybudowałem 3 sekundy, to ty nie dasz rady?
No pewnie no nie dam rady, no co, ty zbudowałeś pewnie jakieś, nie wiem, 3 klocki i się cieszysz.
No, jakby, nie, no to jest na pewno więcej niż 3 klocki.
No nie wiem, powiem ci, że ja na razie, no dobra, <laughs> nie umiem budować lokomotywy.
No to wiesz co, na pewno w takim razie ja wygram. To już jest pewne, bo moja ciuchcia lokomotywa ma nawet normalnie tutaj, słuchaj, płomienie prawdziwe, takie puu.
No dobra, no. Umienie? Ej, to ja chyba oddam tą rundę walkowerem, nie?
No i chociaż te płomienie tak niezbyt działa. O, działa, działa. No to co? No sprawdzamy, co Ptycho ty wybudowałeś. Już jesteś ready? Jak tam u Ptycha budynek został wybudowany, a raczej lokomotywa.
Dawaj, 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 zobacz moją!
Ej! Ale taka śmieszna, słodka lokomotywa malutka.
No taka no mała, no. Ale zobacz to, ma wagon i ma węgiel przewozi.
Ej. Węgiel! Tak jak ten konik u Paliona, renifer normalnie.
No. Węgielek, no faktycznie.
Węgielek. Ej, ale fajne!
<laughs> No.
Ej, ona jest tutaj ciągnięta przez tą lokomotywę. Fajnie to wygląda.
No.
Skąd ty to wziąłeś?
Ale wiesz co? Mi się zdaje, że chyba troszeczkę źle zrobiłem szyny, ale no nie wiem, już trudno.
Iść? Zobacz, płomyk dałem. Widzisz?
Jaki płomyk dałeś?
No zobacz tu. Taki płomyk.
Co to jest, stary?
No stary magia! Zrobiłem to!
Ej, czekaj, czy ty czarować umiesz? Czary, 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 bary, czary, bary.
Tak, potrafię tutaj zrobić!
A to jest taki niepalący chyba.
Lumos. Ej, a masz coś w środku w tej lokomotywie? Bo jak nie, to jest lipa.
No nie mam, no. <laughs>
Nie, tutaj nawet nie da się usiąść. Nie no.
No nie mam, no co, no niestety nie mam, ale to jest taka zabawka, to jest zabawka lokomotywa.
Dobra, Ptycho. Jest fajna, jest fajna ta lokomotywa, bardzo mi się podoba i w sumie może nawet wygrałeś z moją, bo moja jest bardzo mała i taka, nie wiem, no tu.
No. Dobra. A gdzie jest twoja? Bo nie widzę przez tego iPhone'a, co zbudowałeś dużego.
To za telefonem, zobaczysz ją od razu. <laughs>
To Tomek?
Tomek i przyjaciele!
Tomek i przyjaciele!
Tak to ona, lokomotywa.
Jak ty to zrobiłeś, stary? Ej, poczekaj, nie. Czy to jest jego twarz? To jest jego twarz! I on ma płomień w oczach!
Tak, płomyki ma tutaj.
O, stary, genialne to jest!
No.
Czekaj, a to ma coś w środku?
Tak, tam jest w środku, zobacz.
A gdzie jest Ale masz koła fajne, ale masz tory!
Tu, tu, tu. I tu se możesz wejść do środka, do tego tutaj środka, no.
Dobra, już wchodzę, już wchodzę, już wchodzę.
Wejdź sobie, rozgość się jak u siebie.
Dobra, czekaj, bo zniszczyłem coś.
No chodź do mnie się tepnij, a nie ty tam gdzieś idziesz do jakiegoś miejsca dziwnego.
A dobra, dobra, <laughs> dobra, sorry. O, tutaj!
Co to jest?
Zobacz.
Już tu nic nie ma, stary.
No, to... No bo stary, ja nie też miałem ograniczony czas, nie mogłem wszystkiego wybudować w sekundę. Zrobiłem drabiny i tutaj zrobiłem okienko na świat, zobacz, widzisz?
No to prawda. Mhm. A to jest chyba dla jakichś wielkoludów, nie? Ta lokomotywa, bo tak szczerze to ci powiem, że jakbyśmy tym mieli tym prowadzić, to byłoby ciężko.
A chodź zobaczysz, pokażę ci, bo się zaraz tutaj powiesz, że wyszedłem poza linię, nie?
Eee, wyszedłeś, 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 wyszedłeś.
Nie wyszedłem, nie wyszedłem.
Jak to?
No zobacz, no jest linia, nie? Niebieska.
A mogę coś sprawdzić? Gdzie ty jesteś?
No dobra, sprawdź.
Ja chcę coś sprawdzić.
Co? Co? Ale to jest jakaś...
Widzisz to?
Ja tej linii tam nie widziałem wcześniej.
Ej, a tu nie ma linii dalej już.
No widzisz? To jest ewidentnie.
Czekaj, czekaj, czy ta linia była zakrzywiona jakoś dziwnie? Dziwna ta linia, no nie wiem.
<laughs> No mówię ci, że była zakrzywiona, tak to musiało wyglądać. Nie wyszedłem poza linię. <laughs> Ha, ha, ha.
No niech ci będzie, no wierzę ci. No, powiem ci, że jest naprawdę ładnie, ale moja lokomotywa też była ładna, nie powiesz, że nie.
Dobra, no była bardzo fajna. Ale teraz budujemy fontannę, więc zabierzmy się do roboty, bo jeszcze sporo przed nami.
Dobra, to idę budować.
Okej. A my, widzowie, też oczywiście idziemy budować, ale po swojemu! Let's go! Tomek i przyjaciele był, więc teraz o kolejne haki, schem, load i wpisuję fontanna. I uwaga, pastę do zębów. Uwaga, czy zadziała pasta do zębów i zrobi fontannę? Uważajcie, bo ta fontanna jest ogromna! O! Czekaj. O lol, ale została zbudowana idealnie. <laughs> Ej, patrzcie! Ta fontanna ma nawet tutaj wioskę! To jest najbardziej premium fontanna. Tu są nawet zwierzęta w fontannie. O co chodzi? Dobra, lećmy na samą górę tej fontanny. Czy coś tutaj jeszcze się znajduje? <gasps> What? Ej, wyobraźcie sobie teraz podmienić to na lawę i wszędzie wylałaby się lawa. Ej, musimy tak zrobić, to będzie satysfakcjonujące. Wszędzie to zmieni całą wodę na stone'a. Ej, grubo. Dobra, a co to jest? Jakiś diamentowy dom prestiżowy. Wejdźmy, sprawdźmy do środka. Tutaj musi jakiś mega bogaty villager mieszkać. Halo! Villagerze! Dobra, to jest podejrzane, nie ma tutaj nikogo. Ale zobacz, tutaj jest taki też fajny taki domek. Malutki. Tutaj ma jakieś nabite szkieleta, czachy, o co tu chodzi? Oj, tutaj można portal do Netheru zrobić. Fajna sprawa. Czyli to jest taka fontanna, w której może toczyć się całe życie. Tutaj są, o patrz, wejście na środek, wejście na boki. Tutaj mamy, co to jest, dżungla? Ej, z tej strony jest jakaś dżungla! <laughs> Ej, kiedy ja bym miał to zbudować w tak krótki czas? To jest niemożliwe. Tutaj normalnie lampiony jakieś, weźmy sobie stąd, wyjdźmy. I patrz, jakie ładne drzewko. Ale sprawdźmy dalej, bo jeszcze tutaj jest jakiś domeczek. To jest farma. Mamy nawet farmę. W tym naprawdę, w tej fontannie jest wszystko, co potrzebujecie do życia.
Przecież jak zalejemy to lawą, to to będzie koniec życia na tym świecie. O, i tutaj też. Ej, czekaj, czy my jesteśmy w domu Kowala? Widzowie, jakby ta lawa się wylała, to by cały ten świat zniknął po prostu. Ale patrz, jakie fajne stoliki. Złote! Komuś się ewidentnie powodzi. Ktoś tutaj ma chyba dużo robuxów. Dobra, idziemy jeszcze sprawdzić resztę domków, bo troszeczkę ich zostało. To jest chyba taki domek typowo villagera, tutaj można jakieś stado owieczek sobie hodować na przykład. Tutaj jakieś po trzy domki jakieś, czy cztery różne domki. Można sobie w nich też zamieszkać. Spoko miejscówka. I jeszcze tutaj jest jeden domeczek, chyba go już sprawdzaliśmy, tak. Więc bardzo fajna fontanna. O, jeszcze tutaj mamy nawet taką plażę. Można się wylegiwać w słoneczku na naszej fontanie. Ej, czy to nie jest jeden z najlepszych budynków, jakie wybudowaliśmy oczywiście tymi rękami? Żadnymi tajemniczymi kodami, żadnym oszukiwaniem. To wszystko wybudowaliśmy sami. Ej, serio, dobra, jakim cudem mielibyśmy to wybudować sami? Nie wiem, to by było niemożliwe. Ej, czekaj, czy ja tu widzę... <gasps> Ja tu widzę domek, czy ja mogę podejrzeć, co robi Ptycho? Czekaj, wejdźmy do środka do tego domku. I zobacz, przekopię się na drugą stronę. Ej, tutaj normalnie była wioska wcześniej. O, patrz, patrz, czy ja tam widzę, co on robi? Nie, nie widzę. Dlaczego nie widzę? On jest tam gdzieś dalej w takim razie. Ej, tutaj coś robi. A! Zaraz mnie zobaczy. Ej, widzę, tam po drugiej stronie jest jakaś fontanna, jakaś woda. Dobra, idziemy się spytać, czy on już to skończył, bo no, <laughs> słuchajcie, my tu mamy całkiem sporo zrobione, co nie? Ptycho, jak ci idzie? Zrobiłeś fontannę?
No, powiem ci, że ta fontanna to chyba musi na Wojanowicach stanąć.
O! Słuchaj, ja myślę, że to, co ja wybudowałem, to jakby stanęła na Wojanowicach, to by zasłoniła całe Wojanowice i byłaby większa od całej reszty.
No nie ma szans, przecież Wojanowice są takie duże, to ty nie byłeś w stanie zbudować jakiegoś takiego wielkiego.
<laughs> No może byłem.
No nie byłeś, no jak to jesteś niby w stanie zbudować?
<laughs>
Nie wiem, ty co chwilę coś masz jakieś, nie wiem, no.
A może pomoże, a może byłem? Ha, byłem!
Może masz jakieś haki.
Mam zrobioną piękną fontannę, mogę iść sprawdzić twoją.
No chodź, no to co ja ci mogę powiedzieć?
Dobra.
Dawaj, chodź do mnie.
Ej, fajna fontanna. Ty, ej, a co ty tutaj, jakaś woda tutaj nie leci do końca, co to ma być?
To, no bo to jest taka, wiesz, taka, ona jest nie medieval, no modern.
A co to ma być? A dobra, lampiony, fajne lampiony.
Ta, i zobacz to, i zobacz to, zobacz to, bo czegoś tutaj na pewno nie wymyśliłeś tego.
Ej! Wrzuć grosika i pomyśl życzenie. Dobra, czekaj, grosik, gdzie tutaj mogę? O, patrz, tutaj mam grosika, uwaga.
No, no i dropnij.
Wrzucam! Myślę życzenie! Co by tutaj zrobić?
O i... <laughs>
Oj, co? Pojawiło się coś?
Jakie masz życzenie? Jakie masz życzenie?
No nie można mówić, bo się nie spełni, nie?
No ale ja jestem fontanną, to mi musisz powiedzieć, tak?
<laughs> A, dobra. Moje życzenie jest takie, żeby wyrównać tą fontannę, bo jest niesymetryczna!
I...
No bo ona jest taka po prostu, no modernistyczna, no.
<laughs> Nie, dobra, całkiem fajna, ale powiem ci, że w tę krótką chwilę zbudowałeś ją taką malutką.
A nie doceniasz sztuki, to jest sztuka.
Chodź zobaczyć, jak moja wygląda, bo to no, moja...
No a jak miałem zbudować większą? Przecież nie było czasu na to, no to co, się pospieszyłem po prostu, tak?
No, zobacz, tutaj jest moja nieco większa od twojej.
No nie, no to, no co ty wyrabiasz, no znowu!
<laughs> Nie, to jest jakby luz totalnie, to normalna fontanna, stary.
No ile można? Ale czemu? No jak normalna fontanna, przecież...
Normalna fontanna, nic wygórowanego, nic specjalnego.
Nie, ja już mam cię dość. Ja już mam naprawdę ciebie dość. Ile razy...
<laughs>
Co tym razem? Co? Co tym razem masz?
No co, no farmer jest normalnie, tutaj możesz sobie farmić, jeść.
Znowu ci widzowie pomagają budować?
Chcesz marchewkę sobie zjeść, stary? Ja to bym mógł nawet na survivalu wybudować tak szybko, jak teraz wybudowałem.
No na survivalu. Dobra, to jutro ma na Wojanowicach taka stanąć. Ja czekam. Ja jutro wejdę rano i na Wojanowice, żeby sobie pograć i zobaczyć, że jest taka fontanna.
Ej. Ale zobacz, jak ta woda tak fajnie spływa. Tutaj idealnie się zakończy. Tutaj pociągnięta jest dalej.
No, no, no. I że ty to wymyśliłeś niby, tak? I że ty niby coś takiego byś wymyślił.
No, sam samiutki. A pokażę ci jeszcze lepszy efekt, który tutaj chciałem zrobić, ale to chciałem zrobić, żebyś ty to widział.
No. Dobra.
Patrz to, uwaga, jesteś na to gotowe.
No, co to masz fajnego? No.
A nie! <laughs> Zepsułem.
Co ty robisz?
Ale dobra, pa.
Ej, ty lawę puszczasz tutaj!
<laughs> I to zostanie zalane całe lawą!
Stary, ale jak ty to zrobiłeś? To jest mega dziwne.
Zobacz, zobacz, będzie satysfakcjonujące, będzie satysfakcjonujące! Aaaa, bum, bum!
Uuu, ej, ta lawa się wylewa mega wolno.
Ej, zobacz, nie wierzę! I ona wpadnie, patrz!
Stary! Ej, tutaj będzie takie bajorko lawy całe, ale jak to ładnie wygląda.
Idealnie w to miejsce! Yo! Dobra, jak to się zamieni całe, to to będzie wyglądało przekozacko.
Co ona zrobi? Ej, to prawda, będzie tylko lawowa ta.
A, no dalej się nie będzie rozwijało, bo to się zatrzymało.
<laughs> No tak, no bo lawa ma ograniczenie, nie? Rozlewania czy coś.
Co?
Squid Game'y tu są.
Gdzie jest Squid Game? A, no są Squidy.
No ale ty chcesz jej lawą zalać, co ty robisz w ogóle?
Dobra, stary. Bo ta lawa będzie tutaj wieczność lała się lała. Dlatego przejdźmy do budowania ostatniej rzeczy, jaką jest niesamowity zombiak.
No, no dobra.
Najbardziej realistycznego zombiaka musisz wybudować, jakiego się da.
Zombie!
Tak.
Okej, dobra, myślę, że bez problemu akurat z tym wygram, bo ja umiem budować zombiaki.
No dobra, zobaczymy. <laughs> Okej, ja też.
Dobra, idę budować.
A widzowie, <laughs> widzowie, fajna fontanna, co? Ale teraz wybudujemy realistycznego zombiaka. Wystarczy, że wpiszę tutaj schem, load, zombie i uwaga, pastę. Okej, postawiłem. <laughs> Wow! Ej, to jest naprawdę realistyczny zombie, zobacz. Ale ma twarz taką straszną. Czy on ma dziurę w zębie? Naprawdę.
<laughs> Ej, co jest? Naprawdę jest mocno realistyczny ten zombiak i spójrzcie, on rusza się, on idzie w jakimś kierunku, tutaj widzę jego kawałki kości nawet. O, chyda! Dobra, zróbmy wejście do środka do niego w ten sposób. Czekaj, czy on jest naprawdę uzupełniony cały tym andezytem? Czy andezyt mogę jakoś clearnąć? Clear, andezyt? Nie, to tak nie działa. Clear, an... Nie, nie działa. Nie znam komendy na wyłączenie andezytu. Ale można co najwyżej tutaj zrobić jakieś pomieszczonko, więc zróbmy pomieszczonko. Postawmy tutaj coś takiego. Wymiary byłyby mniej więcej takie. Uwaga. Set 0. I patrz, ale mamy tutaj miejsce, co? Chodzimy i to jest jego twarz. Ej, w sumie nie mógłbym usunąć całego andezytu, bo patrzcie. Tutaj jest jego koszulka zrobiona z andezytu. No właśnie, to byłby bardzo mocny przypał, bardzo duży problem. Dobra, zróbmy jeszcze tutaj z tej strony powiększenie jego budynku, jego budowli od środka. Okej. O, ale pięknie wygląda. Ej, dobra. Mocny jest ten zombiak. Naprawdę mocny. W sensie, ja bym tutaj jeszcze postawił coś takiego. Czekaj, jak on ma oczy. Ja bym tutaj postawił płomienne oczy. Nie, dobra, to jest fatalne. Nie mogę kłaść wszędzie tego budulca, tej rzeczy jednej. Zostawmy tutaj w środku armię zombie. Zombie. O, albo główki zombie jeszcze, patrz. I to będą zombiaki, które on już zjadł. Ten ogromny zombiak zjadł więcej małych zombiaków. Widzicie? I te wszystkie zombiaki tutaj teraz są. Co to jest? Jakie przesłanie dziwne. Przesłanie zombiakowe. Uważaj na duże zombiaki. No właśnie. I uwaga, to już praktycznie skończyliśmy. I teraz... O nie! Są zablokowane zombiaki! No i teraz można je postawić! Juuu! Patrz to, zrobimy tutaj po prostu armię. Armia zombiaków, zapraszam! Widzicie to? Normalnie, one sobie będą mieszkać w tym zombiaku. Tutaj będzie ich taki balkonik. Trzeba postawić im, żeby czasem stąd nie uciekły. Kraty! Będziecie za kratami! Nie wyłazić stąd! Dobra, proszę bardzo, proszę bardzo. Ale mocne! <laughs> Ej, co jest? To jest zombiak, duży zombiak, który zjadł mniejsze zombiaki. Nigdy, ale to nigdy nie ufajcie dużym zombiakom. Ale pięknie to wygląda. Dobra, wychodzimy stąd. To jest coś mocnego, jak to ptyś zobaczy, to będzie w szoku. Więc idziemy spytać się, co tam u niego. Tycho, ptycho, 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 jak tam ci idzie? <gasps>
Mamy prawie skończone, tylko mieczyk jeszcze tutaj kończę, wiesz?
Co?
Dobra.
<laughs> Ej!
Pyk, pyk, pyk.
Ej!
Co? Gdzie ty jesteś?
Ej!
O, cześć to i co, podoba ci się? Fajny motyw zrobiłem, nie?
<laughs>
Co?
Ej, no chyba ktoś tutaj jakiś mój trik się nauczył robić triku mojego, co?
Czemu się śmiejesz? Co? No nie, no stary, no przecież mieliśmy tyle czasu na tego zombiaka, że zbudowałem, no.
<laughs> Ej, dobra. Jak ty zbudowałeś zombiaka na kurczaku tak krótko?
No bo tak, bo to jest mega rzadki, mega rzadki zombiak i stwierdziłem, że muszę zrobić coś takiego oryginalnego, żeby w końcu z tobą wygrać i stwierdziłem, że zrobię coś takiego, ale fajny, nie?
Nie. O.
I patrz to, tutaj ma nos.
Ty chodź.
Co?
Czy ty czasem coś nie grzebałeś w plikach gry? Co? Ej, coś zostało. Gdzie on? Zniknął? Ej, ty jeszcze musisz zobaczyć mojego zombiaka!
No dobra, jeju, no już idę, wchodzę.
Mój jest nieco większy i nieco groźniejszy. Bo jest taki milutki, taki z kurczaczkiem.
Jak to?
O, mam pomysł! Patrz to! Uwaga.
No. Ej, nie, no zostaw, co ty robisz?
Yeah!
Nie!
<laughs>
No i mój... <laughs> Tyle się starałem, żeby go zbudować.
Dobra, naprawię ci to, patrz. Uwaga.
No naprawdę, no budowałem to tak, z własnymi moimi ptysiowymi łapkami to budowałem, no.
Ta, na pewno ptysiowymi łapami. Dobra, patrz, lepiej zobacz, co będzie tutaj. Jak zobaczysz mojego zombiaka, to będziesz w szoku.
Mhm. Wiesz co? Ja się spodziewam, co mogę się zobaczyć i dlatego ja już nie będę w szoku, ja... Dobra, wiedziałem, ja po prostu wiedziałem. Nie, okej, wszystko jasne, super, tak.
Ej. Ej, czekaj. Co? Brakuje mi tu czegoś, czekaj.
Ej, ale ta buzia jest genialna, nie?
Brrrr, właśnie, tego mi brak.
Co ty robisz?
O nie! Co ja zrobiłem?
Co to robią zombiaki?
Nie chciałem lawy wylać. Stary, bo tutaj jest jego paszcza lwa, paszcza zombiaka.
To jest apokalipsa zombie!
I ona, patrz, co tu się dzieje. I oni wszyscy wychodzą, ale nigdy stąd nie wyjdą, bo zawsze będą w paszczy dużego zombiaka.
Ja! Co ty gadasz? Ej, ale apokalipsa, ej, kozacko to wygląda, pięknie.
No, naprawdę, i on jest taki groźny i taki realistyczny. Ej, dobra, kazałem ci wybudować realistycznego zombiaka i w sumie wybudowałeś takiego realistycznego.
Ej, nie, ale super. No właśnie, widzisz, ja jestem dobry, czyli co, dostałem punkt, teraz wygrałem z tobą, powiedz, że wygrałem, powiedz, że wygrałem.
Dobra, widzowie, zdecydujcie, kto waszym zdaniem wygrał konkurs budowania. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.